Wiadomo, cieszymy się z medalu, bo jednak medal to medal i nie zawsze jest łatwo zdobyć medal. Tak samo równie dobrze można wygrać, jak i mieć problem zdobyć ten medal, gdy konkurencja jest na równym poziomie. Liczyłem na trochę więcej, bo wiem, że stać nas na dużo więcej, jednak nie umiemy tego w pełni jeszcze odnaleźć i musimy trochę popracować przed Mistrzostwami Świata albo na Mistrzostwach Świata i na najważniejszej imprezie osiągnąć to, o czym marzymy i żebyśmy byli w pełni usatysfakcjonowani. Początek układał się bardzo dobrze, tak jak założyliśmy, że będziemy chcieli się trzymać nie więcej niż na łódkę od rywali, tak też trzymaliśmy. Sądziłem, że jednak w drugiej części dystansu, gdy czuliśmy, że rywale trochę słabną, a my możemy zacząć wykorzystywać zapas, który mamy w sobie, pozwoli nam na przejście rywali, lecz niestety nie udało nam się mieć w pełni wiary po to, żeby zaatakować ze wszystkiego, co mamy i pokazać, co możemy z siebie dać. Cieszę się tym bardziej właśnie, że rodziny, znajomi mają możliwość obejrzenia sobie na żywo, zobaczyć, jak to wygląda, możemy razem się cieszyć z tego, kibicują bardzo. Lecz niestety nie mam takich problemów, że tylko tutaj muszę startować, bo gdzie nie będę, to zadanie sportowca jest odnaleźć się na każdej imprezie i na każdym starcie pokazać siebie wszystko i mieć tych kibiców zawsze w sercu, w głowie i napędzać się nawet jak nie ma siły, żeby napędzać się tą wiarą.